Zespół Szkół numer dwa imienia Przyjaźni Polsko-Norweskiej w Ostrzeszowie, potocznie nazywany Szkołą na Górce, świętował pięćdziesięciolecie istnienia. Rocznicowe obchody odbyły się w środę, dwunastego października w sali kinowej. Była radość, łzy wzruszenia i cała masa wspomnień. Lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte dwudziestego wieku wpisały się na kartach historii Ostrzeszowa jako okres dynamicznego rozwoju przemysłu maszynowego. Zaowocowało to powstaniem na terenie miasta zakładu produkującego sprzęgła elektromagnetyczne, fabryki urządzeń mechanicznych. Zapotrzebowanie na wykwalifikowaną kadrę robotniczą tej branży było ogromne. Stąd też w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku zapadła decyzja o powołaniu do życia Zespołu Szkół Zawodowych F U M. Wybudowano okazały budynek szkolny wraz z salą gimnastyczną. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, świeżo po studiach, pracę w ostrzeszowskiej szkole rozpoczęła Wanda Dubis.
Byłam zaskoczona wielkością tej szkoły, nowoczesnością. Szkoła działała od godziny ósmej do dwudziestej trzy, a nawet cztery razy w tygodniu, ponieważ było bardzo rozwinięte technikum mechaniczne dla pracujących i to zacieśniło bardzo związki i z, ze słuchaczami tej szkoły, i z młodzieżą. Był bardzo duży nabór. Zasadnicza szkoła zawodowa miała klasy od A do G nawet. Potem powstawały kolejne szkoły, liceum zawodowe, średnie studium zawodowe dla pracujących, szkoła, takie studium policealne dla dorosłych też. Wiodące kierunki to były obróbka skrawaniem, no i szereg zawodów, tokarz, frezer, ślusarz i tak dalej. Potem były wprowadzone kierunki samochodowe.
Dubis, której z czasem powierzono funkcję dyrektora, chętnie wraca pamięcią do początków swojej pracy w Ostrzeszowie.
Grono nauczycieli bardzo zintegrowane, bardzo zgrane. Dużo z nas mieszkało w hotelu robotniczym. To był ówczesny apartamentowiec, to były pokoje z łazienkami, wyposażone dobrze. Telewizorów nie było, ale radio było w każdym pokoju. No, szkoła była również bardzo dobrze wyposażona i myśmy kształcili kadry nie tylko dla F U M-u, stąd się wzięła nazwa Szkoła Fumowska, ale potem do innych zakładów pracy, Budomasz, późniejsza Techma, czy E M A, Elfa, Agromet, rzemiosło, cech rzemiosł, I inne jeszcze takie jak S T W, to ta Spółdzielnia Transportu Wiejskiego. Kształciliśmy no, dużo mechaników samochodowych i uczniowie z tego kierunku mogli zrobić w ramach programu nauczania prawo jazdy.
Jednym z pierwszych uczniów na kierunku obróbka skrawaniem ówczesnego zespołu szkół zawodowych był Tadeusz Czwordon z Ostrzeszowa.
Ja jestem dumny z tego, że wybrałem tą szkołę, no i z nauczycieli, którzy mnie ukształtowali. Także tutaj w szkole zrobiłem pięć zjazdów po dwudziestu pięciu latach, po trzydziestu, po trzydziestu pięciu, po czterdziestu i teraz był zjazd drugiego września, był zjazd, który się odbył po czterdziestu sześciu latach. Przez to, że była pandemia, to rok żeśmy to przedłużyli.
Transformacja systemowa, a przede wszystkim gwałtowne załamanie się eksportu sprzęgieł doprowadziły do upadku fabryki urządzeń mechanicznych.
Kiedy padały ostrzeszowskie zakłady i ten wiodący fabryka urządzeń mechanicznych, baliśmy się bardzo, co będzie z absolwentami, bo no, bezrobocie wtedy, to były lata, końcówka lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiąte, a oni sobie doskonale poradzili, byli kreatywni, otwierali własne biznesy, wyjeżdżali za granicę też. I, i do tej pory, kiedy się spotykamy, to taką nagrodą są ich uśmiechy, ich powitania. Śledzimy losy absolwentów, bo oni są sprawdzianem każdej szkoły, dumą. No, mamy takie wspaniałe osobistości jak generał Joks, obecny jeden z, z dowódców w sztabie piątego Korpusu e, Armii Stanów Zjednoczonych. A mamy też nietypowych absolwentów jak na szkołę techniczną, bo mamy polonistów, w tym doktora polonistyki, mamy doktora praw, który pracuje w Urzędzie Rzecznika Praw Obywatelskich. Mamy historyków, mamy grafików komputerowych, no i mamy trzynastu księży i jedną zakonnicę, co jest takim chyba ewenementem, żeby z jednej szkoły tylu było księży.
Rozwiązanie F U M u wywołało konieczność przeprowadzenia gruntownej reorganizacji bazy i kadry pedagogicznej, dzięki czemu rozpoczęto kształcenie w nowych kierunkach, między innymi elektromechanika czy elektryka. Ponad trzydzieści pięć lat ze szkołą związany był były dyrektor Ignacy Strzelecki, który nie ukrywa, że cały czas śledzi szkolne życie w mediach społecznościowych.
Panie Witku, w tym czasie szkoły zawodowe były na bardzo wysokim poziomie. Ta szkoła się przeobrażała. Z początkowo z takiej typowo szkoły metalowej, bym nazwał, kształcąca pod potrzeby zakładów ostrzeszowskich, no w szkołę, gdzie trzeba było zmienić kierunki, no bo też i produkcja e, Yy, która była prowadzona przede wszystkim z sprzęgieł, no zaprzestała, bo yy, Rosjanie nie potrzebowali sprzęgieł, nie? Bo rzekomo to były sprzęgła do obrabiarek, a chyba w rzeczywistości to i zbrojeniówka, ale to już jest inny temat. No i proszę Państwa, każdy z tych dyrektorów, który był, uważam, że tę szkołę rozwijał na tyle, ile to było w danym czasie y, możliwe.
dwunastego października podczas uroczystej gali w sali kinowej pięćdziesięciolecie placówki świętowała dyrekcja, w tym również byli dyrektorzy, wielkopolski kurator oświaty, władze lokalne, grono pedagogiczne i pracownicy szkoły, Rada Rodziców oraz absolwenci i obecni uczniowie szkoły. Jubileusz był okazją do podsumowań, ale i snucia planów na przyszłość.
Odkąd jestem w szkole, to jest trzydzieści lat, zawsze próbowaliśmy coś nowego. Próbowaliśmy robić, tak jak tutaj było powiedziane, pracownie informatyczne. Pierwszy internet w Ostrzeszowie, proszę Państwa, to w naszej szkole. Wiele rzeczy nie powiedzieliśmy, ale naprawdę ramy czasowe, dwie godziny, nie da się wszystkiego. Zapraszam wszystkich na wystawę, zapraszam do naszej szkoły. Zobaczcie, jaka to fajna szkoła. Wszystko się zmienia. Przecież otoczenie się zmienia. Wstąpiliśmy do Unii Europejskiej. Przecież tamte lata siedemdziesiąte, jak widzieliście Państwo, tutaj było w tej części artystycznej, takie to były czasy. Było pasowanie na metalowca, uroczysta sprawa. Tam byli ludzie, którzy naprawdę później byli super fachowcami. Ale czas się zmienia. Przecież teraz mamy najnowszy kierunek programisty w naszej, w naszej szkole. Tylko dlatego, że są wspaniali nauczyciele, którzy idą z duchem czasu. I tak trzeba. Tak, taka szkoła powinna być. Szkoła nie kształci na dzisiaj, tylko kształci na jutro. I taką jesteśmy szkołą. Co to będzie za dwadzieścia pięć lat? Bo dziś, wczoraj zmurowywaliśmy kapsułę czasu. Młodzież pisała listy do przyszłości. Sam jestem ciekawy, czy one się spełnią. Czy szkoła będzie miała na przykład podziemny parking? <laughs> Nie wiem. Naprawdę wiem tylko jedno, że przyciąga ta szkoła wspaniałych ludzi.
Uroczystość była też okazją do wręczenia nagród starosty ostrzeszowskiego z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Otrzymali je dyrektor Zespołu Szkół numer dwa Ziemisław Szmaj oraz nauczyciele Katarzyna Kubiak-Moś, Robert Miguła i Sławomir Świstak-Trawiński. Placówka odebrała również wyróżnienie przyznane przez Wielkopolską Izbę Rolniczą. Medalion imienia doktora Aleksandra Hrabiego Szembeka za działalność na rzecz rolnictwa i rozwoju wsi wielkopolskiej. Wydarzenie uświetnił bogaty program artystyczny.